No proszę, no proszę, było się prezydentowi wychylać? Od drugiego do czwartego września nastąpi przerwa, a potem ograniczenie dostaw gazu rurociągiem Jamał z powodu prac remontowych na terenie Polski i Niemiec, poinformował rosyjski monopolista gazowy Gazprom. No ostatni taki remont na terenie obu krajów miał miejsce w czterdziestym piątym. Oczywiście przerwy w dostawie gazu mogą się zwiększyć lub zmniejszyć. Prosimy odsunąć się od kuchenek gazowych. Chodzi o, oczywiście o bezpieczeństwo rurociągu. No i propan w butach. Jak widać, zeszłomiesięczna wizyta prezydenta Kaczyńskiego w Tbilisi przyczyniła się znacznie do bezpieczeństwa przesyłu gazu i przyspieszyła prace remontowe przy rurociągu. No, Kaczyński w Gruzji wypowiedział wojnę Rosji i uciekł. M- można wojować z Rosją, ale jak się ma pod ręką dywersyfikację dostaw gazu, czyli różne źródła dostaw. Można wypowiedzieć wojnę Chinom i walczyć o wolny Tybet, ale jak się ma zabezpieczoną dywersyfikację dostaw trampek, no. Bo my to mamy na sztandarach wypisane za wolność naszą i waszą. Najczęściej właśnie za waszą. Nawet ostatnio, no spójrzmy, na początku lat dziewięćdziesiątych nasi pojechali kłaść się pod czołgi radzieckie bronić Litwy. Bracia Litwini, to z ust nam nie schodziło. A później Litwini szykanowali Polaków na Litwie. Zorganizowaliśmy Ukrainie pomarańczową rewolucję, to Ukraina wygrała z nami w piłkę i tyle z tej waszej wolności mamy. A prezydent to się ostatnio wychyla w ramach zmiany wizerunku, bo jego P R-owcy ustalili, jak przeczytałem, że Polacy chcieliby widzieć w polityku twardego, konkretnego przywódcę, takiego drugiego Piłsudskiego. Tylko że Piłsudski jeździł na kasztance, a Kaczyński jak będzie słuchać P R-owców, to skończy na kaszance.